Zastanawiałeś się kiedyś, jak podnieść poziom bezpieczeństwa kontenerów działających w Kubernetesie? Jeżeli tak, to dobrze trafiłeś, ponieważ dzisiaj pokażę Ci, jak zainstalować KubeArmor. Skonfigurujemy sobie kilka polityk oraz wspomnę o bardzo ważnej rzeczy, dlaczego polityki KubeArmora mogą Ci nie działać. Czym w ogóle jest KubeArmor? KubeArmor jest to narzędzie do zwiększania poziomu bezpieczeństwa kontenerów działających w Kubernetesie. Jego głównym zadaniem jest ochrona przed atakami i nieautoryzowanymi działaniami w kontenerach poprzez egzekwowanie polityk bezpieczeństwa. Jak działa KubeArmor? Monitoruje działania w kontenerach, np. otwieranie plików, uruchamianie procesów, sprawdzanie połączeń sieciowych, blokowanie podejrzanych operacji na podstawie ustalonych reguł, np. zakaz dostępu do plików systemowych. KubeArmor działa w czasie rzeczywistym, informując administratora o istniejących zagrożeniach. Po co stosować w ogóle KubeArmor? Do zabezpieczenia kontenerów przed nieautoryzowanym dostępem i atakami, np. malware, exploity, do zapobiegania nadużyciom wynikającym z błędów aplikacyjnych, do zwiększenia kontroli nad działaniami procesów wewnątrz kontenerów. Ok, teraz tak, przejdźmy sobie na dokumentację i zainstalujemy sobie go praktycznie w kilku krokach. Jest to dosyć szybki proces instalacji, więc przejdźmy sobie tak, Getting Started, wykorzystamy sobie Helma. Ok, repozytorium dodany, update mamy. Teraz tak, zainstalujmy sobie KubeArmora. Najpierw upgrade operatora. Tak, w pierwszej kolejności tak, instalujemy sobie operatora. Ok, operator zainstalowany. Instalujemy sobie KubeArmora, więc tak, przejdźmy sobie teraz K9S, zobaczymy, jak to wygląda. Mamy specjalny namespace KubeArmor. Ok, na razie instaluje się operator. W tym momencie przerwę nagrywanie, wrócę do Was, jak już skończy się instalować, ponieważ to chwilę trwa. Ok, jak widać, wszystko zostało poprawnie zainstalowane. Jeszcze sprawdźmy sobie operatora. Tak, wszystko działa. Przejdźmy sobie do Visual Studio Code. Wcześniej przygotowałem kod poda, manifest dla poda oraz trzy przykładowe polityki, na których pokażę, jak działa KubeArmor, a także pokażę ważny, ważny krok, dlaczego polityka może Wam nie działać. Więc tak, w pierwszej kolejności odpalmy sobie naszego Nginxa. Okay, to możemy sobie zamknąć. Kubectl apply f Nginx. Odpalmy sobie naszego Nginxa. OK, przejdźmy sobie do K9S. Przejdźmy sobie do defaultu. OK, tworzy nam naszego Nginxa. Został uruchomiony. Logi, tak, wszystko jest poprawne. OK, i teraz wejdźmy, przejdźmy sobie, o, otworzę sobie obok terminal drugi.
Ok, przejdźmy sobie do KubeArmora. Ok. CD YouTube KubeArmor, OK. I teraz mamy tak. Nginx mamy skonfigurowany i wejdźmy do niego. Przykładowo, wykonajmy sobie na przykład apt-get update. Oczywiście jeszcze żadna polityka nie została użyta. Sprawdźmy. Jak najbardziej możemy sobie tworzyć, aktualizować paczki. Przejdźmy sobie teraz do pierwszej polityki. Jest to apt-get blokada. Chodzi ogólnie o blokadę apt-get. Mamy tak, mamy name, nazwa naszego, specyfikacja selector, match label. Tutaj w app wybieramy labelkę w podzie. W przypadku naszego Nginxa jest to app Nginx. Jak widać tu label app Nginx, bo polityka po tym będzie szukała, którego poda ma blokować. Następny jest proces, czyli że będziemy blokowali jakiś proces, ścieżka do procesów, które ma zablokować. Dobrze, odpalmy sobie ten proces, zainstalujmy go sobie. Ls kubectl apply -f block apt-get. OK, polityka została utworzona. Spróbujmy sobie teraz zrobić apt-get. Jak widać, mamy permission denied, co oznacza, że polityka działa. OK. To jest pierwszy przykład. Jak widać, możemy zablokować sobie wykonywanie danej komendy. Drugi przykład to jest blokowanie narzędzi takich jak curl, wget, nc, czyli netcat i SSH. Więc tak, odpalmy sobie tą politykę. Kubectl apply, teraz zróbmy sobie block network tools. OK. Odpaliliśmy i teraz spróbujmy sobie wykonać curla na localhost. Jak widać, wszystko działa jak należy. Blokujemy sobie, jak chcemy. OK, przejdźmy i sprawdźmy sobie trzecią politykę. Mamy apt-get, mamy network tools. OK, i nasz Nginx. Dobra, i trzecia polityka to jest blokada katalogu OPT, więc sobie przejdźmy i odpalmy sobie trzecią politykę. Kubectl block optdir. Block optdir. OK, teraz przejdźmy sobie z powrotem do Nginxa i spróbujmy w katalogu opt utworzyć jakiś plik. O, jak widać, już nawet nie możemy tutaj wejść. Mamy permission denied. Co oznacza, że KubeArmor jak najbardziej działa.
I teraz bardzo ważna rzecz. Czasami jest tak, że macie politykę w KubeArmorze, która pomimo tego, że jest poprawnie skonfigurowana, ona nie działa. Na przykład, przykładowo mamy jakiś katalog systemowy i wyłączamy zapis do niego, na przykład w podzie Nginxa i chcemy zablokować dostęp, ale pomimo polityki na blokadę nadal możemy zapisywać. I tutaj jest problem taki, że są dwie przyczyny, dlaczego może tak się dziać. Po pierwsze, pod może być uruchomiony w trybie tak zwanym privileged, co oznacza, że KubeArmor w ogóle nie ma nad nim kontroli. I druga opcja jest taka, że root ma większe uprawnienia, przez co niektóre polityki mogą nie działać, jeśli nie wymusisz dodatkowych zabezpieczeń. Przykładem takiego dodatkowego zabezpieczenia jest dodanie w definicji, w manifestie poda security concept allow privilege escalation na false. W momencie, kiedy to użyjecie, nie ma opcji, żeby polityka KubeArmora wam nie zadziałała. Ona musi zadziałać. Przy wielu politykach właśnie też się spotkałem z takim czymś i dlatego bardzo ważną rzeczą jest, żeby podnieść poziom bezpieczeństwa budowania obrazów, gdzie na przykład omijać takie rzeczy jak odpalanie obrazu Nginxa. To znaczy, jeżeli chcecie odpalić Nginxa, odpalcie go na innym użytkowniku typu Nginx, www data albo jakikolwiek inny, który ma uprawnienia, zamiast na roocie, dając tak naprawdę komuś z zewnątrz potężne pole do manewru, bo na takim kontenerze wtedy będzie w stanie zrobić wszystko. Więc jak najbardziej polecam w tej sytuacji stosowanie KubeArmora i blokowanie możliwości eskalacji uprawnień. Ok, to wydaje mi się, że to już jest wszystko. Oczywiście kody, o, jeszcze sobie z Network Toolsa odblokujmy jako ostatni przykład i zobaczymy, czy tutaj również nam wszystko zadziała, czy będziemy już mogli sobie wykonać curla. Block Network Tools. Oj. Block Network Tools. OK. Teraz wykonajmy sobie curla na localhost. Jak widać, wszystko działa, tylko oczywiście nie mam nic wystawione na localhost, to spróbujmy sobie zrobić na przykład tak. Do mojej domeny. Jak widać, wszystko działa poprawnie. Jeżeli podobał Ci się film, zostaw suba, zostaw lajka. Jeżeli chciałbyś, żebym bardziej rozwinął temat KubeArmora w jakimś dłuższym filmie, to zostaw komentarz. A na tą chwilę dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego razu.